Hej wszystkim, z tej strony Sou, a to jest Pole Bitwy 3. No to zaczynamy. Serwer się powoli zapełnia, już są 3 osoby włącznie ze mną. Nie no, dałem informację na Facebooku. Zazwyczaj to działa nawet późno w nocy, więc wydaje mi się, że teraz o 18:30, co ja mam pod myszką? Teraz o 18:30, no pojawiają się już osoby. Będzie o wiele łatwiej o więcej ludzi, no i też ci, którzy chodzą wcześniej spać, będą... To ty! Snajperem jestem. Kurde, zabił mnie. A, go chciałem pocisnąć. Nie popisałem się. Zastanawiałem się, czy od razu na pistolet mnie zmienić, bo wiedziałem, że na normalu nie strzelę w głowę typowi tak ładnie, jak powinienem, ale to, że podłożył te punkty tak szybko, to hamuwa jest. Zaraz go załatwię. Ja na tego helikoptera nawet nie biorę, bo to za długo zajmie. Już podkłada kolejny. Co za akcja. Trzeba go i zabić szybko. No, a o czym sobie dzisiaj pogadamy? Nie mam zielonego pojęcia. Taki jeden temat mi przychodzi do głowy o tym. No, normalnie o Tatarze, bo przed chwilą czytałem artykuł na blog Mediafan o sprawie Tatara Sokołowa. No masakra po prostu. Znaczy, no nie masakra, tak. Chciałem dodać trochę dramatyzmu tej sytuacji. Ale ogólnie sprawa jest bardzo prosta. O ja, ten był tutaj tak blisko. Kojarzycie Kocham Gotować? Jest takie show na YouTubie, gdzie taki, nie wiem jak go nazwać, Kocham Gotować, Piotrek, on się nazywa Piotrek, nie wiem jakoś tam ma na nazwisko. Prezentuje jakieś tam potrawy w kuchni i ostatnio robi też dużo testów, a może nie ostatnio, ja go za bardzo nie oglądam. Pierwszy film, który od niego widziałem, to było blanszowanie frytek z McDonalda, czy coś w tym rodzaju. O fuck. No i kurde. W dupę zostać. Blanszowanie frytek, żeby były jak z McDonalda, <laughs> jakieś takie akcje. No ogólnie masakra, śmieszne to było bardzo. I pamiętam, że ogólnie jak wtedy, jak żeśmy to oglądali, znaczy jak oglądaliśmy ten materiał, to była beka z tego raczej. Beka była z tego, ja pamiętam, jeszcze wtedy myślałem, że ten... A, nieważne co sobie myślałem, no ale to był raczej film z serii tych takich śmiesznych filmów w internecie, nie? I tyle, ale teraz się okazuje, że to show zrobiło się bardzo duże. Ma tam pełno subskrybentów, jakieś 170 tysięcy, coś w tym rodzaju.
No i ten, i zrobił test tatara z Sokołowa. Wiecie, co to jest tatar? To jest takie surowe mięso, nie wiem, wołowe pewnie, czy jakieś takie inne, ale surowe mięso, które się je na surowo z jakimś tam, nie wiem, jajkiem czy czymś, Magda Gessler. Ja ogólnie nie jem tatara, w życiu bym surowego nie wziął do ust, no ale to jedzą niektórzy ludzie. Magda Gessler zawsze tatara prosi, żeby sprawdzić, czy restauracja dobrze prosperuje. Więc on wziął takiego tatara z Sokołowa ze sklepu i wziął tatar z tego. Wziął tatara swojego własnego, zmielił i potem je usmażył i stwierdził, że tatar z Sokołowa to jest sama chemia, bo był różowy. No nie da rady tak zabić na normalu. Bo był różowy, a prawda jest taka, że on był różowy, bo takie no, mięso w sklepach jest poddane procesowi peklowania, czy coś tam, czytałem o tym artykuł, też ktoś napisał po tej całej, jak ta afera wybuchła. No, peklowania, czyli tam jakiś sól i coś tam się dodaje do mięsa i ono wtedy dłużej wytrzymuje, tak? No i to mięso takie właśnie w sklepach jest i dlatego, i ono się robi wtedy takie czerwone i ten kolor już nie schodzi po gotowaniu najwidoczniej, no. Więc właściwie cały ten jego test był słaby dość. No i on był w błędzie, bo to nie dlatego, że tam była chemia, był tatar, tylko dlatego, znaczy tatar mu się zrobił, został czerwony tylko dlatego, że mięso jest tak przygotowywane, a nie inaczej. I gdyby on tak sobie w domu też je sobie przygotował, posolił i tak dalej, to chyba, nie wiem, też może by czerwone zostało, nie wiem, tak ma być chyba. No. Wracając do tego tatara, bo to nie chodzi o to, że ono było, znaczy, bo afery by nie było z samego tego, ale afera powstała dlatego, że Sokołów go podał do sądu. Podał go do sądu o, nie wiem o co, zniesławienie pewnie. I mają sprawę któregoś tam września w Gliwicach, więc oj fuck. No i tak będę zabijał. Może sobie zmienię broń, chociaż i tak jestem wysoko jak na to, że nic nie robię. No i do tego jeszcze mu te filmy tam kazał mu te filmy zniknąć. Oczywiście one zniknęły, ale pojawiły się znowu na jakichś tam mirrorach, więc w internecie nic nie znika. I zobaczymy, jak to się wszystko rozstrzygnie. Ludzie tam mówią, wiecie, środowisko vlogersko, blogerskie, czy jakieś tam inne social mediowe, że no bo tam wszyscy zaczęli wjeżdżać na Sokołowa najpierw, bo większość ludzi podłapała to, że to jest sama chemia, tak? Też nie wiedziała, że to jest speklowane mięso. No więc teraz ogólnie Sokołów bardzo źle wypadł, no. I o tym właśnie blog Mediafan pisał, że nawet jeśli wygra w sądzie, no to i tak przegra w mediach. Tylko moim zdaniem, co z tego, że on przegra na Facebooku, nawet ktoś zrobił, czekajcie, ktoś zrobił ten fanpage, nie kupuje mięsa Sokołowa i już go 70 osób już go zalajkowało, no to po prostu tragedia jest. O ja, no nie, no chyba żart jakiś.
Wow. No więc 70 osób go zalajkowało. No taka jest aktualnie moc. <laughs> Nie, żartuję sobie. Ale no ale powiedzcie mi szczerze, jak dla mnie to Sokołów wystarczy, że da promocję na schabowego w realu i tak wszyscy go kupią, nie? Nikogo tam nie obchodzi, że czy mięso było czerwone, czy nie było i czy tam była chemia, czy nie była. Bo mięso mają takie same jak każde inne mięso, które jest dostępne w sklepie. No, ciekaw jestem, czy bym był w stanie go zabić. No nie bardzo chyba. No i ten. I tyle. A wiecie, jak to jest w środowisku vlogerskim? Vlogerzy lubią być ważni. Co to oznacza? To oznacza, no, że wiecie, no, że chcieliby, żeby z ich zdaniem się wszyscy liczyli. I tak samo ludzie od social mediów, czyli blog Media Fan na przykład, Maciej Bodzio, no Maciek. Jakby jeśli ta cała scena będzie ważna, no to oni mają co robić, tak? Bo to jest ich praca, wszystko się wokół tego kręci. Jeśli wszyscy są przekonani o tym, że to jest ważne, no to w Polsce, no to on wiecie, to kampanie reklamowe, konferencje i tak dalej. No biznes, to jest biznes. I dlatego mówię, że w Polsce, bo moim zdaniem, no tak jak powiedziałem z tym Sokołowem, oni dają złotówkę taniej i wszyscy mają w dupie ich vlog o Tatarze, który tam obejrzało nawet, nie wiem, 100 tysięcy, 200 tysięcy osób, to jest nic. I to pewnie jeszcze jakichś studencików, którym mama gotuje, nie? Albo nie wiedzą, jak się tatara robi, bo go w życiu nie jedli. Tak jak ja na przykład. Więc no nie wydaje mi się, żeby to miało jakieś takie znaczenie dla Sokołowa wielkie. Sprawy w telewizji i tak nie pokażą, bo im pewnie Sokołów sponsoruje mięso na pikniku. Albo coś w tym rodzaju, wiecie. No i tyle, kurde, ale ze mnie snajper. Oj, fuck. Czekajcie, postawię to tutaj. O, fuck. <laughs> Zabiłem go. Kurde, czekajcie, bo mi dobrze idzie, a ja się rozgadałem o schabowych. No, jest oczywiście wiecie, w Ameryce gdzieś to by było całkiem inaczej. No tam, wiecie, powstałaby strona na Facebooku, miałaby zaraz pewnie kilkanaście albo kilkadziesiąt tysięcy followersów i tam by ludzie działali, wiecie, tam jak jest bojkot, to jest bojkot jakichś produktów, nie? Przynajmniej w określonej grupie społecznej, czy tam, wiecie, A nie tak jak u nas, że no cokolwiek by się nie stało, i tak wszyscy będą siedzieć w domach i telewizję oglądać albo grać na kompie i mają po prostu wszystko kompletnie w dupie. Wiecie, jak rząd okrada i tak dalej, jest jakaś ten... No przecież i tak nic nie wyjdzie na ulicę, a mówię, a w sklepie wybiera, złotówkę będzie tańszy Sokołów, to ci wszyscy z tego fanpage'a i tak go kupią. Bo se w portfel zajrzą i tak, taka akcja społeczna. No. To jest moje właśnie podsumowanie tego, co się dzieje z Sokołowem i no jeszcze tatar! Co za tatar mnie załatwił. No, ale sprawa sądowa będzie. Jako że ona jest w Gliwicach, może się tam wybiorę, zobaczę, nie wiem, chyba będzie jawna, czemu by miała być niejawna. No zobaczymy, myślę, że to się uda. Będzie jakiś może vlog z tego. <laughs> Nie wydaje mi się, żeby na sprawę ktoś przyszedł. Wiecie, jak to jest. No wyobraźcie sobie, że jest taka sprawa, właśnie mówię, gdzieś na zachodzie. To by był i ktoś ma 200 tysięcy subskrypcji, to by tłum osób był przed tym. Tłum osób pierwsze by był przed sądem. Inni vlogerzy by zaraz zakręcili swoje materiały, czy tam, wiecie, blogerzy, żeby jak najwięcej osób przyszło tam i zrobiło szum. A u nas zobaczymy, jak będzie. Może się mylę. Może się mylę, a może się nie mylę i no zobaczymy. To akurat tu w tej kwestii, jeśli się nawet mylę, to mi nie będzie smutno, bo żaden ze mnie ekspert od social mediów. Tak sobie tylko mówię, co widzę dookoła, nie? Bo mogę. No i co? Mecz się skończył, obroniliśmy. Dokładnie tak. Oni na początku 2 punkty zrobili. A to było słabe, bo to zrobili, zanim ja się jeszcze obudziłem i rozgadałem. Och, dobra. No tak więc, tak jak mówiłem. W sprawie Sokołowa, co nic już wam więcej nie powiem, bo już wszystko powiedziałem. Jak ktoś słuchał, to słuchał, jak nie słuchał, to niech se puści jeszcze raz dokładnie. A tymczasem do zobaczenia w następnej grze. Trzymajcie się wszyscy, pa!